W tym odcinku pokażę, jak zbudować generator stron internetowych. Jego obsługa będzie polegała na tym, że należy napisać kod H T M L strony, którą chce się wygenerować, zapisać na karcie microSD, a następnie włożyć w czytnik kart, w jaki wyposażony jest Ethernet Shield. Potrzebne elementy to Arduino Uno, Ethernet Shield oraz karta microSD. Podłączenie jest naprawdę bardzo proste. Wystarczy tylko połączyć Ethernet Shield z Arduino Uno w ten sposób. Należy uważać, żeby wszystko równo weszło. Można to sprawdzić, sprawdzając, czy sześć pinów <clears throat> weszło w ten tutaj komin. No i gotowe. To wszystko w kwestii podłączenia. Jeśli ktoś nie potrafi pisać kodu H T M L, można skorzystać z edytora wizualnego, który działa podobnie jak edytory tekstowe, z tym, że z boku pisze się kod H T M L. Link możecie znaleźć w opisie. W następnej kolejności na jakiejś pustej karcie microSD należy utworzyć nowy dokument tekstowy, do którego, o, już się utworzył, który należy nazwać H T M L i do którego należy wkleić wcześniej skopiowany z edytora wizualnego kod. Potem należy zmienić go na plik H T M. Można to zrobić klikając Organizuj, opcję folderów i wyszukiwania. W karcie widok należy znaleźć na takiej liście ukryj rozszerzenia znanych typów plików, wyłączyć to A potem wystarczy kliknąć guzik Zastosuj, a następnie OK. Teraz zmieniamy rozszerzenie pliku H T M L. Można to zrobić za pomocą guzika Zmień nazwę, ale zamiast nazwy zmienia się rozszerzenie na H T M. Pojawia się komunikat, tak, chcemy zmienić rozszerzenie i po chwili nasz plik zmienia się już w plik H T M. Wyjmujemy kartę z komputera, a następnie wkładamy ją do czytnika na shieldzie. Link do kodu również można znaleźć w opisie. Jedyna rzecz, jaką trzeba zmienić, to tutaj adres I P płytki Arduino. Aby go zdobyć, obejrzyj odcinek szósty. I po zmienieniu tego adresu wszystko już powinno działać po wgraniu programu oraz podłączeniu shieldu do routera.